I, i cześć, hej, witam ponownie. <laughs> Okej, to ja, Odine, i jesteśmy dalej w SimCity, w tym samym miejscu. A ten będzie mówił, uuu, zróbmy śmieci, będzie super. I za każdym razem mówi to ten sam koleś, ale dwadzieścia pięć tysięcy im ten organizm, więc tak, zrobimy to. I że oni będą teraz, na mega, mega będzie śmiecenie w całym mieście i nasze śmieciarki muszą nadążać. Muszą, yy, zostało tyle godzin, wejść, muszą zebrać dwieście pięćdziesiąt pojemników yy, przed terminem dwudziestu trzech godzin, więc do dzieła, do dzie-, dzieła. Proszę mi jeździć i zbierać śmieci. A co, o co tutaj? Dopóki noszę tę maskę, trujące opary są dla mnie niegroźne chyba. No masz tam szpital czy coś. Nie mam pieniędzy na ten. Aha, oni muszą wysyłać towary, jo? Czyli ja bym musiał zrobić magazyn tak czy siak. Nie, nie wiem w sumie. Dupie tam. Póki co to zostawię. Ale fajnie nawet wygląda taka, takie zaludnienie tutaj. E, a, zobaczcie, strasz gorąco tu je, jest, czy ja, czy tylko ja tak czuję? E, myślałem, że on powie, czy tylko ja jestem gorący. Mrr. Strażacy są ogniści. Mm. E, no, wiadomo czemu. No nie wiadomo, ja nie wiem. Wy, wyjaśnij myśl, rozwiń myśl. Jo, tutaj narzekają, że przestępczość. W tej chwili mogę z-, mogę? Mogę? Chcesz zabijać? Nie ma dla ciebie miejsca. Dodatkowo w dobrej dzielnicy. Taka szumowina. A wy co? Krz, krz. Zrzućmy na nich meteor, nie no. No o co wam chodzi? Nie? A se po-, postrajkujmy. Ja pierdzielę więcej policji. Do szkoły! Do szkoły! Tu jest szkoła, idźcie się uczyć. No, o co tutaj chodzi? <gasps> czterysta, cztery, sto pięćdziesiąt uczniów. Słabo. Ej, ej, ej. Tu jest miejsce na domki. Chyba. Wow. Mm, mm, je, je. Tu, du, du, du. I zobaczcie, wszystko jest na tych najgorszych drogach, a, a, a miasto się prężnie rozwija. Nasz, nasz Clearwater. Ej, w sumie znam skądś tą nazwę. No nie wiem, czy nawet nie z samego SimCity, ale jeszcze skądś. Clearwater, było coś takiego. Prawda, bracie? Kratosie. Spartiata nigdy nie upada do ziemi plecami, prawda, bracie?
Mrał. Jeden kwadracik na to, bo, bo zapotrzebowania, reszta to bang, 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 bang. A jej, jednak jest duże zapotrzebowanie na najniższe. Więc walnijmy tu i tu. Jeszcze. Więc no. Tu jest tak pusto, bo, bo on się rozwinie. A w sumie teraz możemy zrobić tak. Jak se ludzie tutaj mieszkają, a potem się ich wywali. Na zbity. <clears throat> Tak, na zbite to nieco. <laughs> No i co teraz? Dobra, może wejdźmy tu w specjalizację i tu jest gdzieś handel. Handel. Możemy otworzyć magazyn. Jo, jo, jo. Ej, zróbmy taką samą siatkę mm, tego. Tylko czy tu? <laughs> Tylko że tu. <laughs> Dobre. Uuu. W taki sposób. I ja tutaj walnę magazyn, bo on chyba nie zanieczyszcza. A będzie miał bliżej do miasta i do wyjazdu i dalej do pociągu. A jo, zostawiłem miejsce na pociąg. A ja bym nie zostawił. Fuck. To jakoś trzeba będzie okrążyć, trudno. W taki sposób. O Jezu, pożarci chcą tego Jezusa. Albo latającego potwora spaghetti. Jo, jo, zastanowię się. O. To jest ogólnie... Wydatki są, to jest za darmo, ale miejsce zajmuje, nie? To jest świątynia, znaczy. I nie ma świątyni latającego potwora spaghetti, więc... O, co to jest? Książki? Fracht. Co to jest fracht? Nie mam pojęcia, szal. Musisz dodać składy, by handlować zasobami na rynku. To nieźle. Czekajcie. Skład na pewno tego. Oleju. Skład na pewno rudy będzie mi potrzebny. Znak oczywiście będzie potrzebny. Yy. Dobra, dowiemy się, co to jest fracht. A, to jest towar po prostu. Ten niewielki magazyn przyjmuje towary od miejscowego przemysłu, jeśli zakład przemysłowy nie mogą gdzie... Jeśli zakład? Okej. A, może wypaść z branży. No to się przyda. Zróbmy jeszcze jeden taki magazyn. O, chyba jest jeden już tutaj. Ja, wybaczcie na chwilę. Ja zatrzymam i wydmucham nos, bo nie wytrzymam. Oho! Ale było dmuchanie.
If you know what I mean. Albo lepiej, żebyście nie wiedzieli. Bo chodziło o dmuchanie nosa oczywiście. Dobra, i tu jest ten fracht. I my możemy chyba coś tam... Coś tam? Nie no, dobra. Teraz klik. I możemy zrobić... Yy, możemy... Aha, dobra, fracht... O, dobra, czekajcie. Fracht, czyli ten towar, ja to będę nazywał towarem, sprzedajemy automatycznie. Do, możemy importować to. Za dziewięć tysięcy na miesiąc, tak? Na miesiąc to jest. To nie jest chyba na, na dzień, no. Dobra. Oby się opłacało, oby się opłacało, fuck. Będziemy importować wszystko dla pieniędzy. Importuj i importuj. Okej, i teraz oni będą to do... E, gdzie, gdzie ty z tym? Tu mi tam. Tu mi tam. Tu mi, tu mi tanga. Je, jeszcze jedna ciężarówka by się przynajmniej przydała, bo widzę, że oni tutaj mają niezły yy, rozgardiaż. Żeby nie przeklinać, bo nie wolno. Nie w internecie. Mama się dowie i przypał. Fuck, a jak z, jak z prądem? No właśnie. O kurde! Minus pięćset. Wywalone. Nie będzie miało pół miasta internetu, yy, prądu. Nie mogą się dowiedzieć o internetu. A możemy zrobić nawet duży wiatrak. Jaka jest różnica? dziesięć tysięcy minus dziesięć, minus sześćdziesiąt. No nie wierzę, jeszcze telefon teraz? Błagam nie. No nie mogę teraz odebrać. O, odłożę go. Wybaczcie. Mm, stawiamy ten, czy ten mniejszy wiatrak? Postawmy jeden duży. Skoro jest taki super. Ten, ten o wiele mniej. A nie, no w sumie tak mało nie. W sumie dwa, dwa wiatraki robią tyle, co więcej niż jeden taki duży. Dobra, mam nadzieję, że mnie na to stać. Zrobimy tak. Teraz powinno być dobrze prądu. Przynajmniej na, na żółte. No, pff, pff, to ci, one dają z sześć razem. On daje pięć. No to pięć plus sześć to jedenaście, a tam... A tutaj, no jo, i nadal jest za mało. Jo. Sobie wymyślili. siedemset tych wiatraków wam postawię i nie wiem, stańcie. Tańczący z wiatrakami.
No i nadal? Kręć się! Kręć się, chcę zobaczyć. Ah. I teraz nagle miliard pieniędzy. Trzy tysiące zarabiam, no ale prąd. Wow, jeszcze mi nadal brakuje. A nie mogę, nie mam skąd brać, bo nie mam innych miast tutaj w rejonie. O, trzeba pomyśleć o innej. Ale ja nie mam tego, fuck. Jak będę miał mądrych ludzi, to sobie jądrową walniemy. Co wy na to? Fuck, i znów nie wiem, ile nagrywam, no bo przerywałem z trzy razy. A to telefon, a to dmuchałem nos. Mamy teraz nadwyżkę pięć średnio. Okej, okay, tak nagram, nie wiem, do dziesięciu minut. Więc będzie dłuższy. Śmieci. No, ja pierdzielę, przecież to robię. A co mi dasz w zamian? Nic! Nic! To zbywaj. A właśnie wygrałem tą misję z tam kolesiem? Ze śmieci? Mam nadzieję. A ci co? Potrzebujemy rudy, przecież wam to robię, no. Jezu. Jezu. No bo co? Jest miliard tego tutaj, dwadzieścia ton, a nie, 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 to nie mamy rudy. Bo nie. Bo, bo, bo my nie chcemy tej od was. Chcemy inną. Ta, ta jest zła. Trzy ciężarówki, niech to dowożą. No zawieźcie to. I olej biorą. Rudę mi taj. No i, wioz i wiozą im olej. Co? No i znów kolejne. Co za, co za debile. A to gdzie idzie w takim razie ruda? Oni ją jedzą. Ja, ja zobaczę. Tu, a, a. Co on robi w tym zielonym samochodzie? Co tu się dzieje? Ci co? I ci protestują. Burmistrzu, wszystkie szkoły są zapełnione. Ja pierdzielę. Serio? Taki problem. Autobus tam jeden wystarczy, bo tutaj dużo nie ma. Możemy znak postawić, żeby zasłonić tych debili tutaj. Oraz walnąć chorągiewkę, wiecie, jakby żałoba albo flagi Polski, żeby wy, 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 wstawić. Klasy. Możemy z tyłu, za szkołą? Możemy, to idealnie. O, tu, tu. Lepiej? Cieszta się. sto sześćdziesiąt studentów i nie starcza. Przecież to jest mało. W każdej klasie pewnie jest... Nie wiem, ile może mieć taki budynek klas. Powiedzmy, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem klas. Z czego w każdej może być trzydzieści osób. No to come on.
To jest ponad... To jest dużo. Na pewno pomieści to sto sześćdziesiąt osób. Jezus, ale nie. Mamy osiem klas. Mamy... Co tam? Mamy ponad tam dwieście miejsc, ale nie. My chcemy mieć sto sześćdziesiąt uczniów, i, a kilku z nich jest grubych. I, i, i pff, pff. O, i chcemy zrobić osobne klasy dla trzech grubych uczniów. O, sto pięćdziesiąt studentów, sorry, to rzeczywiście się nie zmieszczą. Z czego możliwe, że to jest klasa. No dobra, tak liczyłem przecież. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A z czego jeszcze w budynku mogą być po drugiej stronie, bo przecież klasa nie jest na cały budynek. No to razy dwa jeszcze, no to mamy szesnaście. W samym takim budynku. No to to daje nam czterysta tam ponad yy, klas. Ale nie, sto pięćdziesiąt uczniów się nie zmieści. Jestem analitykiem i ja się znam. Chyba liczył to właśnie uczeń tej klasy. Great school. O, pizza! Pizza! Pizza z pizzą. A to sorry. Jak tak, to, to sorry. dwadzieścia siedem ton mamy tutaj tego, niech dowożą. Czyli magazyn się przydał, a ci, ci sprzedają te swoje rzeczy? Czy jesteście szczęśliwi? Yy, poziom techniczny jest za mały. O, co tak cuchnie? To ty. <laughs> Haha! To ta pani. Dlaczego nie ma przechodniów? O, jest tu. Nie, nie ma przechodniów. Fuck. Miasto duchów. O, jest pan. To on. Ona. Ha! Ha! Okej, okej, okej. Jak tam promont? Dziewięć. Ja pierdzielę, co oni robią? A dlaczego ty się nie kręcisz? Kręć. O. Straż pożarna nie wyrabia. O, miasto płonie, no to gaś. O Jezu, Jezu, damy ci jedną furgonetkę. Za mało simulonów. A ile potrzebujecie? piętnaście. E, to postawimy wam znak. Co wy na to? Pomogło? Teraz ludzie już wiedzą yy, ten. Wszystko. Po co nam dzwonek? I lecimy, no. Co? Skąd? Co? What? Co mi tyle kasy zabiera niby? Aha, no tak, olej. No tak. Plus cztery tysiące czy minus? Plus. O!
Ogólnie dobra, już wiem, dlaczego mieliśmy na minusie, bo wiecie, yy, chyba raz na rok to te dziewięć tysięcy jest pobierane. No, transakcje <laughs> miesięczne minus sto tysięcy. Oh yeah. Czy tam co miesiąc jest pobierane. No to zwiększamy podatki do miliona. Dobra, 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 o się wkurzą. Ale do jedenastu tysięcy. O kurde, to zwiększa o tysiąc, to się opłaca. Mam gdzie jeszcze wam to nie pasuje. Mieszkacie w idealnym mieście, więc... O fuck! Ile ruin, muszę na to zwracać uwagę. Żeby ci... O, chyba zniszczyłem dwa domy, które nie były. Trudno! Mieszkali za blisko ruin i w ogóle nie, nie, nie informowali mnie o tym. Który dom jest zrujnowany? Na wszelki wypadek zniszczę wszystkie. A, tamten. <laughs> Policja, no nie! Ja się nie ug-, nie ugnę się pod ludźmi chcącymi policji. Nie ugnę. Nie będę negocjował z, z terrorystami, którzy mnie terroryzują, żebym zrobił policję, bo, bo zło. Tak? Tak? Jak oni tak robią, to ja kończę. Cześć.